Jesteśmy tu w Warszawie, w centrum i tu jest ścieżka rowerowa. Chciałbym wam teraz zademonstrować coś cudownego w Polsce, o którym wy być może jeszcze w życiu nie pomyśleliście, bo nie jesteście Niemcem
Nie jestem żadnym Emcem, Niemcem, mówi Hans Franz Frenzel.
poszkodowanym przez niemiecką mentalność. Za chwilę przyjadą tu rowerzyści. Ja jako pieszy wchodzę w tą ścieżkę, jak cham, ignorant, turysta. I zobaczycie, prawdopodobnie nic się nie stanie. Nic. W Niemczech rowerzysta by zsiadł z roweru, przynajmniej by dzwonił, być może tak, a być może byś, by, by też zsiadł, pouczał mnie i ewentualnie jeszcze jakieś fajne przekleństwa.
Ich bin so ein Bastard-Radfahrer.
Du darfst gar nicht da stehen auf der Straße! Halt die Klappe! Hol doch die Polizei!
Hol doch die Polizei. Eins, zwei, Polizei. Bevor sie hier erscheinen werden, ist die Action schon vorbei.
A tu w Polsce? Spoko, bez agresji. Polacy, najbardziej tolerancyjny naród w Europie. Zobaczymy, zrobimy test. O, już jedzie hulajnogista. Cholera, dzwonił. <laughs> Zobaczymy, testujemy dalej. Nie dzwoniła. Nic, po prostu nic. Nikt nie dzwonił. Cztery, trzej rowerzyści i jeden hulajnogista. Nic. Raj. Ha.